Depnę to taki siwy dym. Nie, czarny właśnie. Siwy to jest rano. Rura jest z lewej strony, nie z prawej, to tam się nie patrz tam.
<laughs> Czarny,
Tu widzę, ja wiem.
czarny dym z tyłu je, jedzie sto siedem, sto pięćdziesiąt trzy jedzie i ciągnie go. sto pięćdziesiąt trzy.
Dziadek, jedziesz czy nie jedziesz? Kurde, nie wiem, to dziadek, nie dziadek, nie, to babka.
<laughs> Dziadek. <laughs> To dziadek do...
No w marynarce to dziadek, nie?
A w marynarce to i dziadek mógłby być.
No. To akurat babcia. Już, już.
Dziewczyny z Woli mnie podrywają.
No widzisz.
No.
Nawet bez okularów.
Mam, mam z dwiema zdjęcie w autobusie. Z trzecią się próbuję umówić, żeby się ze mną zrobiła zdjęcie pod autobusem.
Ale nie chcę. Ale nie chcę, co?
Chcę, tylko że wczoraj wyszła ze szpitala, bo gdzieś zemdlała, czy coś takiego.
Tylko w szkole.
A nie wiem dlaczego, ale podobno zemdlała.
No i...
No i była w szpitalu.
I czemuś jej nie odwiedził?
A bo... A wiesz co, nie wiem.
No, no widzisz, no. A chcesz, żeby sobie zdjęcie robił.
No, ze mną pod autobusem. <laughs> Pod Jelczem albo pod autokarem.
Aha, położycie się i pod, pod zrobimy.
Staniemy, staniemy pod autobusem i, zre, i okularki, Lenony jakieś i będzie.
E, e. Okulary to tylko te do zdjęcia.
Lenony! Takie okrągłe.
Mam też takie.
Kiedyś zakładałem u ciebie, to by się...
No, widziałeś je. W tamtym autobusie mam takie rezerwowe, one wiszą tu.
I zmiennik je ubierał.
Oj, jak nie ma swoich, to niech sobie ubiera. Ja mu nie będę. Także to są leno, lenonki, to są lenonki, a... Ale tamtych już nie brałem z tamtego autobusu.
Czemu?
Wziąłem te. A te są lepsze od, od lenonków, bo mi zakrywają większą powierzchnię tutaj twarzy. Nie, nie wpadają mi promienie słoneczne, a lenonki to kurde, same oczy.
Ale Lenonki to jedno wielkie badziewie.
Ty w ogóle wiesz, skąd się wzięła nazwa lenonki?
Nie.
No widzisz.
Od Johna Lennona?
No a znasz go w ogóle? Kto to był?
To był piosenkarz jakiś.
No ale kto to był? Gdzie on grał?
Nie, piosenkarz.
Śpiewał sam solo czy w zespole?
Dlatego to nie wiem.
A, no to widzisz.
Popatrz, ile tych, co oni z egzaminów wracają.
A zna, znasz taką grupę Beatlesi?
Znam.
No to przecież on był, tam u nich grał.
W Beatles.
Jeden z liderów.
W Beatles. W Beatles.
Paul, Paul McCartney tam jeszcze grał, Ringo Starr i...
George Harrison.
A George Michael?
Nie Michael, tylko Harrison, mówię przecież.
No okej.
Głuchy jesteś, czy kipierą.
Nie.
Cię wysadzę tu i będziesz na następny jechał. Młodzi to nic nie wiedzą, nic. A internet tylko czytać.
A internet tylko wszystko komentuje na naszej klasie i na Facebooku.
Wszystko jest w internecie. Wszystko jest w internecie. Nie trzeba czytać komentarzy, tylko kurde
No. Komentarze. Co ten? Zatrzymu...
wiadomości czytać.
Zatrzymują nas? Urwiesz mu rękę.
Urwie.
Mogłeś mu tak tę rękę przygwoździć. Co? Czemu tak nie zrobiłeś?
Ty będziesz jeździł i tak zrobisz, dobra?
<laughs> Ja będę jeździł, to tak zrobię. <laughs>
Małolaty to tylko w głowie, kurde, seks, dragi, drugi, dragi, nie.
A ja, a ja nie... Mi, mi w głowie nie, nie są dragi, ani seks.
Dragi, nie? Nie. A filmy jakieś żeś pożyczał ostatnio.
Chciałbym... Chciałbym dziewczynie zrobić dziecko.
No to, to nie jest seks.
Tylko kto by później się nim opiekował?
No właśnie.
Moja mama.
Małolaty. No, za, zadowolona by była chyba po pieronie.
Moja... No.
A ojciec jeszcze bardziej. Cię wziął na kolano i dwadzieścia pięć złotych. Taką witką, kurde.
Wojów.
Ty, kurde, jeleniu byś se siadł, a nie przy tych drzwiach stoi i stawał na przystankach jak mops.
Co, nie ma miejsca, żeby siadł? Tu gdzieś mieszka kierowca Adam. Z dwieście czterdzieści jeden. Gdzieś na Woli mieszka.
A nie musi. Może i mieszka. Panna Agnieszka.
Panna... Moja mama ma na, na imię Agnieszka.
O, ale już nie panna jest, tylko pani.
Pani Agnieszka, ona ma, jest już po czterdziestce, czterdzieści trzy ma.
Jeszcze młoda, młodsza ode mnie.
Młodsza od ciebie?
O. Ja już jestem stary pryk. W porównaniu do ciebie to dziadek, nie?
Dziadek.
Siwy. No, nie łysy, ale...
Taraszka jest młodsza od ciebie?
Teraz troszkę jest, jest troszkę młodszy.
Ile Taraszka ma lat?
Ale patrz jaki... Nie wiem ile ma. Patrz jaki, jak się upasł. Taki grubas, kurde, nie? A ja jestem starszy i
Nie jesteś tak gruby jak Taraszka.
Nie tyję.
On jest gdzieś z Lisiej Góry.
No, gdzieś tam. A on jest jeszcze kawaler, to co się dziwi.
On nie ma żony? Bo przecież wozi jakąś panią.
Eee, to panienka. Taka sama jak ją. Na wydaniu.
A miał żonę czy nie miał?
W ogóle nie wiem, kawaler, mówię ci. Jedziesz, nie jedziesz, wysiadłem, wysiadłem, ja pierdzielę, jadę. Się żyć najwyżej, jak chcą wysiadać. Przedtem, że jechał tamtym kółkiem, to babka tutaj, tu by, ona wyleciała i ja już, papa.
Tak.
Patrzę się, dwa przystanki czarnym samochodem. Na tym, na przystanek.
I co?
Wysiadła z tego i do mnie wsiadła. Spotkała jakąś znajomą tu z przodu i siadła, przysiadła się do niej. Mówi tak, no nie zdążyłam, no nie zdążyłam. Kierowca jechał dwie minuty wcześniej.
I ty co mu jej?
Ja nie, do mnie nic nie mówił.
Dwie minuty wcześniej.
To ja se myślę, jak tak, to tak, żem se pomalutku pykał, mówię ci, że normalnie rowerem by, byś mnie przegonił. Jak za szybko, to proszę bardzo. I tak żeśmy przyjechali do Tarnowa.
Wtedy co ci robiłem zdjęcie.
No właśnie, o, o. No i przyjechała do Tarnowa zadowolona, bo o czasie.
O, to ten taki młody jedzie.
No te, te.
Wiesz, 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 który. I on nie bierze do przodu. Patrzy się, czy się nie patrzy.
Tak,
Widzi.
znowu jakaś babcia. Babcia Anielcia. Siadaj, babciu, siadaj. I jedziemy dalej. Bo już do domu to koń szybko.
<laughs> Co ona tak wolno?
No widzisz. Ruchy. Ruchy ma słabe, nie takie jak ty. Nie, może jak miała tyle lat, co ty, to też się ruszała szybciej.
A ty się ruszałeś szybciej jak miałeś
Pewno, chłopie, to szybciej jak ty.
Biegałeś.
No jasne.
Nie jeździłeś autobusami.
Struś pędziwiatr, no.
O, telefon.
Zmiennik dzwoni. Gdzie jesteś? No, jasne. No słucham, cześć. No jestem, proszę pana, dojeżdżam Ośrodek Zdrowia Wola Rzędzińska.
Aha, no to już noga z gazu, kurde, redukuję, redukuję. No, <laughs> dobra, dobra, na razie.
Gdzie zmieni?
To on dopiero, kurde, czternaście po ze szpitala jedzie to. A jest dziesięć po, także noga z gazu i będziemy pomalutku jechać, żeby nie być za wcześnie.
I gdzie? I gdzie chcę zmienić?
Nie wiem, może na Lwowskiej gdzieś.
O, to, to jak coś, to mnie zobaczy.
Lepiej się schowaj.
Nie, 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 nie.
Mówię ci.
Chciałbym, żeby mnie zobaczył, bo może by mnie zabrał.
Bo może by cię zabił, kurde.
Zabrałby mnie, jakby mnie zobaczył, że jeżdżę z tobą, to...